Trzy srebra mamy. Jakieś kurde kwiatuszki. No jest grubo, nie?
Dzień dobry jeszcze raz, tak ja Państwa przywitam, nazywam się Dariusz Dźwigaj. Uczę w Zespole Szkół Historii, między innymi. I też trochę tą naszą historią taką lokalną się pasjonuję, nie tylko Przemkowa, ale też Dolnego Śląska. No i takim tym jednym z tych ważniejszych wydarzeń w tej naszej historii, ale tak mało zapo- troszeczkę zapomnianym, tak pomijanym, jest właśnie ta bitwa. Bitwa, która w historiografii Przemkowa uchodzi jako bitwa na bagnach przemkowskich pod Przemkowem, a w współczesnej historiografii teraz coraz częściej pojawiają się opracowania jako bitwa w kraju Dziadoszan. Ponieważ tak też w kronice Thietmara było zanotowane, kiedy Thietmar, wiadomo, że opisywał naocznie, bo był naocznym świadkiem większości tych wydarzeń, opisując wojny Chrobrego z cesarzem, królem Niemiec, Henrykiem drugim, opisywał dość dokładnie, bo mamy szczegóły podawane, tak? Ta bitwa miała miejsce pierwszego września tysiąc piętnastego roku, czyli już mamy ponad tysiąc lat od bitwy. Wojny Chrobry toczył od tysiąc drugiego roku. Te wojny toczyły się przede wszystkim tutaj na tych ziemiach zachodnich, bo był i najazd na Czechy, zajęcie Czech, zajęcie Moraw, Słowacji, Łużyce, Milsko. Ale cesarz zazwyczaj, tak jak ja to też dzieciom opowiadam, ta trasa wypraw niemieckich na, na tą Polskę w średniowieczu, to przede wszystkim wzdłuż Odry, próba przebicia się przez Odrę, ewentualnie uderzenie w kierunku Poznania. Tutaj w tysiąc piętnastym roku, tak jak Thietmar opisuje to tak dosyć politycznie, propagandowo, P R owo, kiedy on opisuje, że cesarz pomimo małych sił yy, spokojnie sobie radził. Jednak nic mu się nie udało osiągnąć, no i trzeba powrócić, ponieważ yy, trzeba wracać, zbliża się jesień. Ta jesień, zima w tamtych czasach troszeczkę szybciej nadchodziła, więc trzeba było się jak najszybciej przebić. No i wojska cesarskie, pomimo y, nieosiągnięcia prawdopodobnie żadnych sukcesów, bo to były sukcesy, Thietmar by to na pewno podkreślił, co zdoby, zostało zdobyte, kogo pokonano, zaczęli się wycofywać. Ale prawdopodobnie też y, na tych terenach gdzieś się pogubili, próbowali się przebić w kierunku Niemiec, a ta najkrótsza droga tak naprawdę wiodła przez dzisiejszy, powiedzmy, Przemków, Szprotawę. Też to, to mamy w kronice Thietmara zjazd gnieźnieński, prawda? Spotkanie właśnie dziś, na terenie dzisiejszej Szprotawy, gdzie była granica Polski. No i tutaj z tego opisu bitwy, który mamy najbardziej zachowany u Thietmara, jest podane, że on, cesarz, wojska cesarskie próbowały się przebić, ale napotkały bagna. Dotarły do terenu, który był terenem wąskim, e, otoczonym przez lasy, ale przed nimi w stronę zachodnim były bagna. No i Niemcy musieli się obronić, najprawdopodobniej przez pierwsze dni. Pilnie patrolowali, patrzyli, co się dzieje, ponieważ musieli wyrąbać sobie drogę. Ta droga, tak jak nieraz jest pokazywane, po prostu trzeba było wyrąbać drzewa i zbudować jakby rodzaj pomostu, gdzie te wojska mogłyby się przedostać. Wojska cesarskie posiadały przede wszystkim też konnice. I tutaj pod koniec tego Polacy w końcu uderzają. Ta bitwa właśnie ma miejsce pierwszego września. Tak jak Thietmar podaje, Polacy uderzyli na tylnią część wojsk niemieckich, wykorzystując prawdopodobnie to, że wojska zaczęły się przemieszczać, zamieszanie, część się przedostała, więc o wiele łatwiej było zaatakować. Najprawdopodobniej w tym ataku udział brała praktycznie sama piechota i to pod dowództwem przyszłego króla Mieszka drugiego, syn, młodszego syna Bolesława Chrobrego. Thietmar podaje, że Polacy wznieśli trzykrotny okrzyk, uderzyli. Trzy fale ataków następowały jedna po, drugą, po drugiej. Niemcy się bronili, ale w pewnym momencie zaczęli uciekać. Tam Thietmar podaje, że pojedynczy rycerze zaczęli uciekać, Polacy wykorzystali, zebrali siły i ponownie uderzyli. Niemcy się rozproszyli, ponosząc straty na pewno, bo tutaj zaraz do tego dojdę. I Polacy wtedy zaczęli ich wybijać, szyjąc strzał. Ja ostatnio znalazłem takie też ciekawe opracowanie właśnie, że tą bitwę można analizować przede wszystkim pod tym, jak wykorzystać łuczników w średniowieczu. Część z Państwa może tam pamięta wojna stuletnia, kiedy w bitwie pod Agincourt rycerstwo francuskie, rycerstwo na koniach, w zbrojach systematycznie atakowało szeregi wojsk angielskich, a Brytyjczycy ustawili piechotę z łucznikami. I ta łucznicy po prostu szyli. W pewnym momencie tak mieli mało strzał, że musieli podchodzić do zwłok, wyciągać groty i szyć, a Francuzi bezmyślnie dalej atakowali. I prawdopodobnie Polacy tutaj wykorzystali. Ten autor też ciekawie opisuje właśnie sposób tej walki łuczników. Ja trochę może zademonstruję lekko, bo zazwyczaj jak my patrzymy, łucznik bierze strzałę, po prostu sobie strzela, tak jak dzieci raz się bawią, prawda? A tutaj pokazane, że ten sposób strzelania to musieli być nie przypadkowi żołnierze, tylko wyćwiczeni, bo najprawdopodobniej te strzały polegały na tym, że łuk zadzieramy do góry, naciągamy strzałę, opuszczając od razu wystrzeliwujemy. Czyli jest większa siła też wylotu. Dlatego tak jak tutaj wcześniejsze badania wskazywały, znalezienie tych grotów strzał to nie będzie przypadek. Tych grotów może być więcej. Kwestia w którym miejscu. Też mamy tu informację, że przede wszystkim uciekli z pola walki. Thietmar podaje ważne osoby. Biskup, biskup Geron, elektor margrabia Saski Burchard, ale na polu walki został zabity graf Geron i Folkmar. To jest przypadek. Podaje, że młody, młody Rudolf wraz z garstką dostał się do niewoli, ale na polu walki pole, poległo ponad dwustu żołnierzy, dwustu rycerzy. dwustu rycerzy też była piechota, byli inni, mniej znaczący. Więc tych poległych było na pewno bardzo dużo. Bitwa była na pewno znaczącą bitwą, kiedy została zanotowana, opisana w szczegółach, podane nazwiska. Tam jest też taki ciekawy opis, że Chrobry wysłał do cesarza swojego wysłannika, opata Tuni, który miał z nim rozmawiać, pertraktować o pokoju. Thietmar podaje, że prawdopodobnie to był szpieg, który przyjechał zobaczyć co, jak. Ale inne badania podają, że to nie był szpieg. Chrobry chciał wykorzystać. Niemcy wycofują się. Uderzyli na Polskę, nic im się nie udało zdobyć, pertraktujemy. Są otoczeni z trzech stron, możemy coś więcej uzyskać. Biskup zostaje, Niemcy przegrywają, cesarz rozpaczony, ale wysyła swojego y, też przedstawiciela, żeby odzyskać zwłoki przede wszystkim grafa Gero. Więc to była też ważna postać. Nie wysyłałby po byle zwykłego rycerza. To, co mamy nawet później w opisie u Gala Anonima, kiedy Henryk piąty uderza na Polskę w tysiąc sto dziewiątym roku, kiedy przecież cesarz Henryk piąty spod bitwy na Psim Polu też zabiera najważniejszych rycerzy. Zabiera, żeby wywieźć, pochować w Niemczech. Więc tych ważniejszych zabierano, reszta zostawała. Też jest w tym opisie to, co jest ważne dla tych poszukiwań, to, że Polacy ściągali zbroje z tych rycerzy. Ale to był zwyczaj średniowieczny. Pod Grunwaldem ci, co poszukują, też często bardzo ciężko cokolwiek znaleźć, bo wszystko, co po bitwie zostało, ściągano z zabitych, zabierano, co byłoby jeszcze przydatne. Mamy przykład Krzyżaka Henryka Sienkiewicza, kiedy przecież Zbyszko, walcząc, prezentuje wspaniałą zbroję, którą zdobyli w pojedynku. To był po prostu zwyczaj. Zabieramy łupy, to są zwyczajne łupy. I w ten sposób poległo. Dla nas w historii Przemkowa też jest istotne taka mała wzmianka, że na tym, tej polanie Niemcy zastali hodowcę pszczół. Tam jest zapisane apum ma, magistro, czyli ten jakby pszczelarz. To, co mamy w Przemkowie, corocznie święto miodu i wina, więc tak naprawdę te y, tradycje pszczelarskie, można powiedzieć, że trwają ponad tysiąc lat. Dziękuję bardzo. Tak jak obiecałem, staram się bardzo krótko.
O. Okej. Jak widać, stan wody wysoki, ale jest fajnie. Na razie nic nie wpada, ale powoli sobie tam szukam.
Pogoda dopisuje. Słońce świeci, idziemy sobie popływać. Czas poszukiwań wodnych. A gdzie masz sito? Gdzie masz sito?
Zostało zawody, no.
To tereny bardziej dla Zbynia. <laughs> Pozdrawiamy rekiny.
Pucha? No jest. W środku bagien, kurde, no. Fajnie. Ktoś się chciał do, doładować. <laughs> Idziemy dalej. A Daniel myślał, że puszkę kopie, a tu taki rodzynek fajny. Zobaczcie, kurde. <laughs> Fajna. Rewelacja. Jakieś przeciwlotnicze? Chyba tak, nie? Fajna. Mega panie, panie, fajnie. Adaś, staraj się. Legendę ustawione i lecimy. <laughs> Kulka muszkietowa, niby nic. Ustawiony dobrze Legend wymiata. Zobaczcie, z jakim my się terenem tutaj borykamy. To są bagna. <laughs> Tam na przykład jest woda. Tak, żeby uzyskać taki sygnał z takiego terenu, to już teren przeszukany, to jest lada wyczyn, także mega mistrz, kurde, fajnie. Bilans poszukiwań. Tyle złomu wyszło. Wyszły jakieś podkowy. Piękne podkówki. Kurde, pięknie, rewelacja. Ale no, na tą ilość poszukiwaczy to nawet złomu mało. Trochę puszek wyszło. Kończymy, kończymy tą nierówną walkę. <laughs> Ja dzisiaj kiepski dzień, praktycznie trochę złomu.
Nawet złomu nie ma dużo.
No, dokładnie także. A tutaj młody, zaraz wam pokażę, co tutaj w tym bagnie wytargał. No mistrz, po prostu i hordem, nie? Pięknie. No mi...
Ale tu może leżeć coś więcej.
No mistrz.
Zobacz tu, jaki gryz pan ma.
Ja pierdzielę.
Zobacz, nikomu po bagnie się nie chciało. A tutaj? No tu, z tego dołku wyciągnął.
Zobaczcie, czym wyciągnął. Hordem. <laughs> Nieważny sprzęt, ważny poszukiwacz.
Nie zakłócajcie mu.
Mistrz. Zobaczcie tą technologię. To jest kurczę mistrz. Woda ze stawu i napierdziela.
Prezes mi buty szoruje. Prezes mi buty szoruje.
Zobacz.
Idziesz raz.
No to kurde, za jedną wodą, szkoda wody, nie? <laughs> No już na bazie.
Co wy tacy zmarznięci? Przecież to kurde dwadzieścia stopni tutaj było przed chwilą.
Niektórzy mineralkę już piją. No świetnie, słońce świeciło. Elegancko.
Do ciepłego auta weszliśmy i takie...
<laughs> Także już na bazie lecimy na zupkę, wpierdzielić coś, coś kurde na ciepło. Wszyscy szamają, kurczę, wymarzyliśmy trochę dzisiaj, ale fajnie jest, także jest rewelacja. Szamamy fasolową i grochową. Niam, niam.
Niam, niam.
Ja jestem w stałym kontakcie z Gretą Thunberg, więc tym samym naczyniu. Ekologicznie.
Właśnie, to potem jeszcze po trzecie.
<laughs> A, dobra, jedną ręką, dobra. No i dzisiejszy bilans poszukiwań. Mamy topór. Ewidentnie nie pierwszo-drugowojenny, tylko dalej.
To jest tegoroczne, zaraz jeszcze coś powyciągam. To też jest zeszłoroczne.
Zwitek ołowiu.
To są zeszłoroczne. Z zeszłego roku.
Chyba koninki trochę.
To jest z tego roku.
Łyżeczka.
To jest dość ciekawe.
Artyleria.
Jak?
Artyleria.
Ale co, z, głowy, z tego, z czapy? By było od, od tego, od znaczenia? Te, te liście?
Albo to, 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 to podwójne może i było. Wiesz, że to złamane jest.
Mhm.
O.
Ojej. Twojego jeszcze nie ma, muszę donieść.
No jeszcze... Kawałek jakiegoś też zdobienia biżuterii.
Piękny, ale ładny świeżą zupkę
Ładne, nie?
Mhm.
skończyłem.
Yy, gwóźdź od trumny z trupimi czaszkami.
O trumny. Mhm.
Niedoczyszczony oczywiście później.
No, skręcało się.
Marcin może mi podeśle zdjęcia.
No.
Jesteśmy. No bo to jest Napoleon, kurde, jak nie, jak tak.
Pięknie. Tak. Piękna klamerka.
Nie będziemy kłamać.
Rewelacja. No, sztosik kolega tu wyciągnął. Mamy nieśmiertelnik, ale już ładnie przeleżał.
Mhm. Cynowy.
Tak.
Ale czytelny.
Mamy krzyże. Zestaw, nie? Ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, pięć krzyży.
Że no, nieśmiertelnik jest bardzo czytelny, choć na pierwszą chwilę zaparowanym tym by się nie dało, ale naprawdę napisy są wyraźne.
Będzie do odczytu, nie?
Mhm.
Be, be, jest do odczytu
Rewelacja, kurczę.
Tak, tak.
rewelacyjny. Bardzo delikatnie, on chrupki jest, wiadomo.
To co? Pochówek, panie, będzie.
I z tego dołka pocisk i raz, dwa, trzy, cztery, krzyże,
Wow. To, to gier...
Mega trafienie. Nie, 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 nie.
krzyże, krzyże matki.
To gieroj.
No niesamowicie.
No. Tak.
No. Aha.
Niesamowite.
Wiemy, co to jest.
Super. Także taki bilans pierwszego dnia poszukiwań. Rewelacja. Fajnie. Właśnie projektujemy, żeby jeszcze tutaj serniczek włożyć, nie? Mamy kiełbasę i, i because. Ogóreczki. <laughs> Ciekawie zaeksponowany. W czosnku. Ten czosnek jest dobry, nie? Mm, mm. Niam, niam. Kolejny dzień poszukiwań. Lecimy. Wszyscy poszli do przodu, ja się nie śpieszę. Dzisiaj w trybie Beast Mode. Tak, w trybie testujemy tryb głęboki. Powolutku będziemy sobie chodzić. Taka łąka. Nie warto się śpieszyć, prawda?
Pewnie.
Wszyscy poszli do przodu, a to takie rzeczy padają, nie? Co masz?
No, tak delikatnie tylko obczyść. Monetka mała, będzie stara.
O kurde, jest sreberko, jest sreberko jak nic.
O, o. Z tym krzyżykiem, tak?
Graty mi. Nie.
Tak.
Kurde.
Co to?
Ale kurde.
No.
Jest grubo, dobra.
Bo ona już jest taka cieniusia. No.
Nie, sreberko cienkie, ale jest...
Jest sreberko, tak?
Sreberko, sreberko, bardzo ładne.
Jest. No. Druga strona?
Cieniutka, mała monetka.
Tam lepiej, tam to, to jest wycieluszek.
Nie, to trzeba usiąść do tematu. No pięknie.
Coś starego.
Mogę?
Zaznaczaj, jest grubo.
Gratulacje.
Pięknie. No, nie ma co się śpieszyć. No i rewelacja. <laughs> No mega.
No.
Trzeba machać, nie?
Mamy już tak, blaszkę mamy ładną, ozdobną i to.
No, no i dobrze. Jatrek wymiata tutaj. Czyli kurczę, rewelacja. Czyli tutaj tu się będzie działo. Fajnie.
Mosiąc.
No. Nie, nie, już tutaj mam oczyszczone.
Tak?
O. Rewelacja, jeszcze jest malowany. Mega, pięknie. Fajny strzał. Korona.
To? Zrobiłeś?
Tak, piękna plomba, rewelacja.
No, no to już widzę.
A popatrz, taki pancik miałam.
Drogę trzeba sprawdzić dokładnie.
Szacunek, fajnie.
A
ktoś odpuścił, ale kto odpuścił?
No tutaj.
Pokaż. No to samo jest.
No nie, nie.
No Wareńczyk to jest denar.
Dokładnie.
Wareńczyk?
Tak, to jest Tak jak my mieliśmy
Tak jak my mieliśmy tam.
To,
to,
No.
Miazga.
Widzisz?
Wareńczyk, jak no z tej strony widać ten. Skrzydła.
Wszyscy nie możemy, bo wykrywacze
Lepiej wy weźcie jakoś macie.
Sztos. Rewelacja.
Kurde.
Ja pierdzielę, dwudziestkę.
Co to jest?
Jakieś hiszpańskie według mnie.
A co tu robi? Hiszpania?
Czekaj, co to jest napisane?
Konfederat.
jeden osiem osiem cztery, Hel Helvetica.
Helvetica. Helvetica.
Ja pierdzielę.
Piękna, nie?
To jest ten, fra Franki, to są franki.
Hiszpańskie?
Franki, francuskie.
Francuskie? Jednak?
Chyba tak.
Ale oni chy nie używają.
Nie dziwię się, że na ozdobę wzięli, bo tak
Helvetica nie za bardzo. Nie za bardzo mi to na francuskie.
No tutaj po tych runach, kurde, to mi tutaj ten, zaraz zobaczymy. To no pięknie.
Ile my wyciągamy i kopiemy.
No mega.
Ja pierdolę.
Super. Cicho, bo leci na ten.
Mistrz.
Dobra.
Super.
Jakąś ładną.
No jest. Medalik.
Nie, to nie.
Medalik.
Medalik, ale ładny. Piękny,
To jest medalik ten.
O.
E,
Co to jest?
Proszę.
Ale
Sztos.
Medalik. No.
Ja pierdzielę.
Piękny.
Chodź zdjęcia robić. Chodź tu z twoim live'em.
Ale ładny.
Jest medaliczek. Dość popularny. Symbolika medalika jest dość popularna.
Ale piękny. Jaki stan.
Kto śledzi kanał, to widział, że wcześniej wcześniej trafił mniejszy. Fajne, fajna jest ta symbolika.
A co to jest?
To są yy, Rewelacje.
A my potrzebujemy tutaj.
<laughs> Mega.
Przypinka.
No. Przypinka, nie?
No i to ładna będzie.
Tak, coś, no.
Ale to, ale to słuchaj, co trzydzieści sekund.
Taka japa.
trzydzieści sekund po prostu coś tu wychodzi.
O.
Ja takiej intensywności na żadnych poszukiwaniach nie widziałam.
Ja widziałem, że żeście tu zostali.
Ja dzwoniłam do ciebie.
Ej, tu jest tak.
Skupisko.
Ja nie mam.
Nie, tak nie. Okej. Coś jest z tej strony?
Ale srebrna chyba nawet.
Okej. I jest kolejny Bareńczyk mistrza Rutusem wyciągnięte. Takim kurde pierwszym Rutuskiem. No mega kurde.
Już trzy padły w Bareńczyki.
No to nieźle kurwa.
No,
Ale widać Ten krzyżyk, co?
jest, jest.
Monety mamy, mamy zapiski, mamy.
Pięknie. Nie będę się dopychał, ale jest kurczę. Mega. Jakiś emblemat, ale coś to było?
Spryska i ten.
Co to było w ogóle?
Jest oznaczenie ładne? Ładnie. Super.
Ale nie wiem. No.
Proszę bardzo.
Później Maniek.
O panie.
Patrz, Później Maniek jest.
no.
Czekaj, bo po głowie.
Naczaskali, kurde, równo.
Piękna to z krzyżykiem.
Ale ta jest ładna.
No i kończymy poszukiwania. Słuchajcie, emocje sięgnęły zenitu, bo tak wszyscy są w szoku. Ja też y, parę tam rzeczy małych mi wpadło, ale to chłopaki rozwalili analogowym wykrywaczem z cewką C C, złoty środek, na ten ciężki grunt dosyć. Wyciągnęli tyle rzeczy fajnych, że szok, nie? Także kończymy, jeszcze się włączymy na samym końcu i lecimy już do bazy.
Kilka było takich.
A, on mojego, tak, z mojego dołka wykopał. No, weszedł później na moją działkę.
A co to było? Baden-Baden.
Niemiecka.
Tak, tak, dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Ja takiego fenolka ogólnie pierwszy raz widzę.
To nie jest jakiegoś tam... Co to było? No, moneta tu jest sztos. Nie, jeszcze raz.
Już widziałem aluminiowe te fenolki, gdzie się rzadko
Przeżyjmy to jeszcze raz.
Co najlepsze to biło mi na żelazo.
Na szczęście, masz podkowę na szczęście.
No i zdziwiony, że biło na żelazo.
Nie, Ten, to jest fenomen.
A co to jest to?
Kolejne łuski. O, brymo. Świeży. Patrz to. Nie? Jaka. Widać, że to kurde przeleżało, nie? Mega.
Prezes mógł ten.
Mennica Kraków, a, a właśnie tu nie było wiadomo, wiesz co to jest?
tak, Tak, nie, no bo te, te są też, tylko one były bardziej emisje litewskie, nie?
Nic wam tu nie powie i nic tu, ale widzicie.
Też, też Werneńczyk, tylko litewskie emisje.
No, rozumiem. Także kurczę, dzisiaj obficie.
Gdzie jesteś?
To jest pierwsza, która jest ostatnia. Proponuję dla mnie e, jako znajdki tak naprawdę mm, nagrodą pierwszą jest ten depozycik. Tak? A ilu was tam jest? Kto znalazł tak naprawdę?
My.
My wszyscy?
Tak. My. My wszyscy z Legnicy. Stowarzyszenie.
Wy wszyscy z Legnicy, czyli tak, wy wszyscy z Legnicy po książeczce. Wy wszyscy
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Cztery, pięć Maniek, Zbysiu sześć.
Ojeju. Dobrze.
Siedem.
Siedem.
Siedem osób przyjechało.
Siedem osób przyjechało. Dobrze, proszę bardzo. Rozdać tutaj.
Żeby pamiętać o
Żeby pamiętać o Przemkowie, to są wasze. I teraz tak, miodek dla was za, za ten i miodek za poprzedni rok.
O, dziękujemy, pamiętacie?
Pamiętamy. My to proponujemy nagrodę dla Michała.
Brawo! Więc to powinieneś stanąć tu na ławkę, pokazać się wszystkim.
Tak.
A patrzcie się, to jest cały... Macie mu brawo, bo dłużej. Dobra, chodź.
Gratuluję, Michał, proszę. Pięknie. Pięknie. Kto znalazł toporek, żebym nie musiał przetrzymać miodku?
No jak go nie ma, to my!
Dobra, my go, my go, znajdzie, my go znajdziemy, czyli odkładamy. Jeszcze jedna nagroda. Klamra napoleońska. Czy kto, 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 kto klamerkę? A ty kurde, chciałeś jechać do domu! A widzisz, pięknie. Brawo.
Dziękujemy.
Dobra.
Grosz Poniatowskiego.
Grosz Poniatowskiego.
Dziękuję pięknie.
Proszę. A tą ozdobę z kamyczkami czerwonymi?
No to, To też, też.
Nie ma to. Rozbijacie bank, proszę. Proszę, rozbijacie bank. Należy się. Dobra. I ostatnia mamy gwóźdź trumienny nietypowy jak na tamten teren. Gdzie, gdzie są, gdzie, gdzie, gdzie Kubiaki, bracia czterech? Eee, też ich nie ma. Rafał!
Przepraszam!
Dawaj gościa od... od...
Przepraszam, muszę się pytać, czy nie ma tej książki w e-booku, bo on nie będzie czytał.
W audiobooku?
Dobra. Miodek, gratulacje.
Gwóźdź trumienny musiał być, nie?
Trumienny musiał być.
To ja już sobie kupiłem go, nie?
Została siekierka nam, to będziemy musieli znaleźć.
Jeszcze, bo my nie daliśmy, ale ktoś znalazł jeszcze.
Tak, tak, ale y, dla reszty uczestników rozdamy książeczki na, na, na spokojnie, tak, i, i nie ma problemu. Jest ich dużo, tak, także bardzo proszę, miodek.
Dziękujemy. Dobra. No. Yy, mamy Warmeńczyki, mamy ich razem Cztery.
Cztery.
Dobra. Yy, Jest trzech znalazców.
Trzech znalazców.
Nie, czterech.
Yy, czterech znalazców?
No.
Czterech znalazców.
Każdy znalazł. Ja znalazłem, Maniek znalazł.
Czyli tak.
Koleżanka i
kolega.
Jako czterech znalazców. Koleżanka pierwsza, Emilka.
Znalazła pierwsza, To trzeba
Emilka, proszę bardzo.
Tego. To zapoczątkowała cały dzień. Prawdopodobnie jakby ona nie znalazła, to byśmy wszyscy przeszli.
Kto tam drugi był z tą monetką? To wy znowu, nie?
Maniek. Maniek.
To jest grupa uzupełniająca się.
Książkę mam, nie chcę, nie potrzebuję.
Jeszcze
Tak, Kacper, Kacper.
Kacper poprawił, tak.
Podwójnie do tego, bo jeszcze po nas znalazł to.
Kacper, tak. Gratuluję, Kacper. Kto znalazł Tą plombę?
Plombę. Wiadomo kto.
Wykluczony. Nie, nie.
Dawaj następne fanty.
Dobra.
To jest pan jak Wareńczyk.
Me, me, medalik jest też, medalik mówię. Mir, Mirek. A, Emilka, gdzie jest Mirek? Mirek tu jest! Mirek, proszę bardzo.
Medalik.
Dzięki, dzięki. Dobra. No i co? Yy, mamy jeszcze kategorię. Andrzej.
Andrzej!
Andrzej. Andrzej. To mamy fajną mamy.
No, odbijasz nagrodę, ja robię zdjęcie.
Dobra, proszę bardzo. Dziękuję serdecznie. Gratulacje. I teraz mamy jakąś fajną ozdobę i kominkę też, to, to też warto wydaje mi się.
To nasza wspólna.
Tak, to wasza wspólna.
Mańka i moja, tak.
Dobra.
To w sumie na samym początku zaczęło tak wychodzić. No.
No, dobrze. Michaś, ty nie miałeś coś z brązu? Mi się wydaje, kółko miałeś z brązu, bo ja, ja mam w plecaku, ja, czyli takie same kółko, drugie I mniejsze.
mniejsze.
Michałowi się należy jednak, naprawdę.
No. Brawo! Drugi dzień,
Kosisz, norm, kosisz normalnie.
Na drugą nóżkę.
Ale, ale naprawdę mu się należy, bo, bo ty Tomasz nazbierałeś tutaj faj, fajnych tych, no nie oglądaj się, bo to dobrze wiesz, że o ciebie chodzi. Tak, no bo nazbierałeś tutaj fajnych rzeczy, to jako za zbiorowe y, znajdki, te od, odznaki, które nazbierałeś, także tobie się należy. Gratuluję. Proszę. Nic, to nic nie znalazł.
Dwie osoby, które nic nie znalazły.
Dla mnie koleżanka, bo robiła zdjęcia.
No, Anka.
Filmowałam,
Ale za to wszyscy mają zdjęcia.
No, tak. Ale wszyscy mają zdjęcia.
Ale to jest
Jak widać, nie ma przegranych.
Dlatego nie ma wyboru, te dwie.
Fajnie.
Na rzecz, na, na rzecz, na rzecz, na rzecz filmowania.
Słuchaj, ja będę już lecieć. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy i zapraszamy. Super, fajnie, że przyjechałaś, Aniu.
Miała zapierdzić, że miała czasu łopaty widzieć.
No. Tak się działa, tak.
Nie, nie
Na telefonie. Wszystko co dobre szybko się kończy. Dzięki bardzo, dzięki wielkie. Do następnego.
Fajnie, że
No, dziękujemy bardzo, było naprawdę rewelacyjnie.
Organizacja pierwsza klasa.
<laughs> Za chwilę mamy tu jakiś pieszych.
Pieszych, tak.
Nie, no było rewelacyjnie, fajnie, dziękujemy bardzo.
Super,
Do następnego. Kiedyś tam dojdę. Marcin mówił, weź olejek do polania. Tak. Olejek. Tak, będzie ładna pogoda. Poopalamy się. To przecież bagno było.